Orędzie Matki Bożej dla parafii w Medziugorju i dla świata z dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Drogie dzieci, niech ten czas będzie dla was czasem modlitwy. Bez Boga nie macie pokoju. Dlatego, drogie dzieci, módlcie się o pokój w waszych sercach i w waszych rodzinach, aby Jezus mógł narodzić się w was i dać wam swoją miłość i swoje błogosławieństwo. Świat jest w stanie wojny, gdyż serca są pełne nienawiści i zazdrości. Brak pokoju, drogie dzieci, jest widoczny, bo nie pozwoliliście, aby Jezus narodził się w waszym życiu. Szukajcie Go, proście, a On da wam siebie samego jako dzieciątko Jezus, które jest radością i pokojem. Ja jestem z wami i oręduję za wami. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.